Witam was serdecznie. Dzisiaj spróbuję zrobić misję muzeum. Mam 35 lat, tak na górze po lewej widać, ale powinno to wystarczyć. Oczywiście ja już mam skrót odblokowany, jednak chcę całą misję przejść.
Eyes on the target in the atrium. Everyone get into position. It was foolish of you to come here.
Więc śmigamy od razu. Aha. Kurde, no. No, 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 no. Okej, to było trochę... Tak. No. Ja to omijam, ale jego to w ogóle nie interesuje. Więc cóż. Okej. Tutaj jest winda, żeby mieć klucz, żeby od razu do bossa trafić. A ja już mam klucz. Ale pójdziemy naokoło.
Crush you. Did you forget how to fight? Put that down.
I jeszcze na dół z tobą. I ciach, ciach, ciach. I trochę życia z powrotem. Ciebie weźmiemy.
She'll be around here. You can't beat us all.
Wow. I już. <laughs> Zginąłem.
You must enjoy the taste of defeat. Put that...
Ciach, ciebie mamy. I ciebie mamy. O proszę, nawet nie wiedziałem, że tego mogę wziąć. Git. Nie ten przycisk, ten.
Lady Kuroki doesn't want to be disturbed.
Drop your weapon!
Lubię po prostu, jak jestem w trakcie ataku i atakuję, że on nagle atakuje, ale no cóż. Tutaj możemy zaś też windą jechać. Tutaj możemy też wejść, żeby skrót. A my idziemy naokoło.
You're him, aren't you? You're the one that took down Sean.
Enough with the game.
No. Okej, mamy ciebie. Wow. Wow. <laughs> Gonił mnie przez całą kuźwa. Planszę tutaj, pomieszczenie.
Get up. I'm ready. Wake up.
No. Okej. No i dobrze, gin. Okej, teraz idziemy dalej. Tutaj będzie ich trochę.
Got eyes on him.
Zabijemy ciebie. Co to było? Zabijemy ciebie. I ciach. Weźmiemy sobie nóż. Tutaj mamy checkpointa. Weapon proficiency. Byłby spoko. I wezmę ciebie też.
There! Downstairs!
Okej, chodźcie. Zapraszam.
Nerves get the better of you.
Kurwa!
Come here!
Shit. Not so tough after all.
No. <laughs> Nie ma to jak... O kurde, no i on z dupy mi kurwa. To jest głupie. To jest głupie. Oczywiście, że to jest głupie. Już 47 lat mam.
Want some more?
Be careful!
Any regrets now?
Możesz zginąć, dziękuję. Wow. O, już coraz więcej bullshitu się pojawia. <laughs> A to już jest nic.
Looking for something?
Tutaj jeszcze nie byłem w ogóle. Zobaczymy.
Pathetic! You can barely keep up.
Ładnie. Ja to ładnie zrobiłem. O. I found this on this there's a code written on the back. O, mam kod. Mam kod. Tak ja tutaj pierwszy raz jestem, szczerze mówiąc. Tutaj jest winda. Ale my idziemy tędy. Potem się idzie w lewo. Klucza nie mam. Czego weźmiemy? Tego szczerze mówiąc tak już nie potrzebuję. To tutaj też nie. Weźmiemy ciebie. Albo Focus gain. To bym wolał tego mieć. Ciebie weźmiemy. I musimy iść tutaj prosto.
Believed that if we took the time to stand outside in the rain, it would cleanse us both physically and spiritually.
Water has the power to finally set us free.
Kurde, odpierdolcie się.
It represents birth and the cleansing of a darkened soul. Water is the key to being reborn.
Dobrze.
It is considered redemptive in nature.
Kurde. Ciebie weźmiemy. <laughs> Ja tam tańczę, kurde, jak balerina. Powiedzmy. No.
But like the darkness itself, we must first embrace it, or the shadows of the past consume us whole.
O kurde, to jest grube. Nie. Nie. Dobrze. Kurde, grube tam jest. Ach. Chciałem od grubego odejść. Już 51 lat. Robimy to tak. Idźmy do tyłu. No. Nie. No chodź, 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 kobitko. O. Tak i tak, tylko sobie tak tutaj gram. Ja już tę misję kilka razy zrobiłem. Gdzie ona jest? Tam jest? Okej. Mamy ciebie. Gruby został.
Nie! Ja nacisnąłem! Zginę z nim. No mówiłem. Już 62 lat. Okej. Raz, dwa, trzy. No i... Teraz się mamy. Okej. Tutaj będzie następny old boy. Aha. Aj! Kurde! No chodź. I na podłogę z tobą. Chodź, chodź, chodź. No. Wow. Akurat ja chciałem swojego tego specjalnego ciosa zrobić. No ale no cóż. No. Mam ciebie. Okej. Śmigamy dalej. No, bez sensu, no gin!
No. <laughs> Najlepiej jak to lubię, jak po prostu naciskam dokładnie ten przycisk, który muszę, tak jak teraz, a tak i tak dostaję <laughs> uderzone. Dobra, mistrzuś.
The mind is like an iceberg. It floats with 1/7 of its bulk above water.
Na dół.
Our consciousness is merely the tip of the iceberg.
We must dive beneath the waters to explore the subconscious,
I nara.
to face the past.
Nie wiem, czy od niego się nie dostaje klucz. To muszę chyba tą, nie, tą znaleźć. Impostera. O. Okej. Dokładnie. O, proszę. Okej, ładnie. Zrobione. A, i tutaj nic nie będzie widać. Mm.
Ciach, ciach, ciach. Kurde, ja musiałam mnie dotknąć. 70 ile? 3 lata. Uff. Dokładnie. I tutaj jest już boss. Nic nie mogę odblokować, bo jestem już za stary. Tym bossem najprawdopodobniej tutaj przegram, ale do niego też jeszcze dojdziemy potem. Jak będę miał trochę mniej lat.
I do not want to fight you.
<laughs>
That feeling of vengeance, it will not cease here. I speak from experience. Now leave, or be forced to.
A, nie lubię z nią walczyć. Tego nie wolno w ogóle robić i już mnie nie ma. Tak, dokładnie. Idziemy jeszcze raz do muzeum, ale już mamy wszystkie skróty odblokowane.
Eyes on the target in the atrium. Everyone get into position.
It was foolish of you to come here. You!
Okej, ciebie już mamy. O Jezus! Ale ja ominąłem to. To jest to, kurde. Pół milisekundy, kurde. Trochę za późno, albo za wcześnie coś naciśniesz, dostaniesz backi i po wszystkim. Dobra, i potem się idzie tylko do windy.
I tutaj już się jest przy bossie. Tutaj weźmiemy ciebie. Aj, aj! Ona jest dzika. Ale ona jest kuźwa dzika dzisiaj. Naprawdę.
Interesting. Have you defeated death itself?
Na dół z tobą. Kurde, ona jest dzika jak nie wiem co no. Nigdy nie wiem dokładnie, co ona tam będzie robiła.
I will put an end to your quest for vengeance.
Na dół z tobą. Na dół z tobą. Ach, to jest... Ona jest dzika.
You're starting to annoy me. I wouldn't recommend it.
No, witamy w klubie. Na dół z tobą. Jeszcze nie? Mam cię. Jeden cios. Dobrze, druga faza.
Jej druga twarz się pokaże.
I know 100 ways to kill you. You should have run when she gave you the... Try and keep up.
Na dół z tobą.
You'll die now!
I ciach. Oj, oj. Tutaj było już ładnie obrażenia.
This is your end!
O, za wcześnie chyba. Ale druga faza mi już o wiele lepiej idzie niż pierwsza.
I have no issues killing you 100 times over.
Ciach, ciach. I na dół z tobą. I mamy ją. Przy drugiej fazie tylko raz zginąłem. Przy pierwszej to ona robiła tam wszystko ze mną. <laughs> No ale zrobione to zrobione. To się liczy.
I zaznaczam, to jest przed tym niby patchem, który ma wyjść, który ma ułatwić grę. Tak zwany easy mode. Dobrze. To na tym zakończę ten odcinek. To był tylko taki mały pokaz, że da się radę zrobić. Można to oczywiście o wiele, wiele, wiele lepiej zrobić, ale no cóż, czasami różnie bywa. <laughs> Trzymajcie się.